Dzień dobry, to Krystyna Gudel. Zapraszam najmłodszych do wysłuchania mojego wiersza pod tytułem Pytanie o łosia. Czy odpowie mi z was ktoś, jak wyglądać może łoś? Czy widziałeś go w naturze? Rogi małe ma czy duże? Ile ważyć może zwierzę? Tonę? Chyba nie uwierzę. A czy zgrabną ma figurę? Niech odpowie dziecko któreś. Będę wdzięczna, dzieci drogie, bo mi kiedyś przeszedł drogę zwierzak na patykowatych nogach. Głowę miał on w wielkich rogach. Ciężki tułów, ogon chudy, cały był szarawo-rudy. Dużo było w nim szarości. Nagle klępa przyszła w gości. Zwierzak ją powitał grzecznie i zaprosił na wycieczkę. Od tej pory łosza para w nadbiebrzańskich śpi szuwarach. Gdy nadejdzie okres wiosny, będzie słychać krzyk radosny, bo cielątko się pojawi. Będą je we dwoje bawić. Dziękuję.